Cześć perełki! Robimy dzisiaj cash stuffing, czyli zapełnianie portfela. Dużo nie wydałam, mówię od razu, a to dlatego, że korzystałam jeszcze z moich zapasów szafkowych i e, zapasów z zamrażalnika, bo miałam już dość sporo mięsa, które troszkę już za długo było. W sensie e, z, ja zazwyczaj trzymam mięso do czterech miesięcy w zamrażalniku. Wiem, że można do pół roku, ale ja staram się tego terminu jakby nie przekraczać, dlatego ostatnie półtora tygodnia bardzo dużo jedliśmy potraw mięsnych, żeby to troszeczkę bardziej wykorzystać, żeby nic nie marnować. Mam już też nowe pieniążki do włożenia. Zaczniemy od kategorii jedzenie, w której było na początku dwieście pięćdziesiąt złotych. Ostatnie zakupy robiłam, słuchajcie, pierwszego lutego. Dosłownie od tamtej pory nic nie kupowałam. Jedne zakupy robił mój partner za około dwadzieścia złotych, ale płacił ze swojej kieszeni, więc nie uwzględniałam tego w moim budżecie. Powiedzmy, że były to zakupy bonusowe. Włożymy sobie pieniążki na razie tutaj, potem podsumujemy, ile zostało. Z Olka Diety zostało mi też troszeczkę, bo ponad dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i cztery grosze, ale to też dlatego, że troszkę tego królika miałam pomrożone, a pewnego razu nie było królika i e, mój synek jadł troszeczkę tańsze zamienniki mięsa, czyli pierś z kurczaka oraz ryby, głównie wędzoną makrelę, które są nieporównywalnie tańsze w porównaniu do królika. Choć nie obyło się bez napadów padaczkowych, bo niestety najlepszą tolerancję ma właśnie tylko na mięso z królika. Niestety nie zawsze jest ono dostępne w sklepach. Z kategorii dzieci pozostało mi właściwie złotówka i dwa grosze. Poszło wszystko na słodkości. Co zakupy to było mama kup coś słodkiego, więc na to idzie właśnie z ich własnych środków. Ale że co jakiś czas moje córy też jeżdżą do dziadków, to dlatego troszeczkę mniej przeznaczam. Tym bardziej też, że mój synek, który jest na diecie keto, właśnie nie może jeść słodyczy, więc tutaj ta kategoria dla dzieci na słodkości nie jest za duża, bo uwzględnia tylko dwoje z trojga. W kategorii dom, bo w kategorii personal zostało dziewiętnaście złotych i siedem groszy. Też wydawałam na małe słodkości dla siebie. Tutaj zostało dwanaście osiemdziesiąt dziewięć.
Zaraz sobie podsumujemy. I z oszczędności zostało z oszczędności trzy siedemdziesiąt siedem. Nie za dużo, jednak nie zawsze jakaś promocja się trafia. Tutaj jechaliśmy po prostu z tym, co trzeba było kupić i bez większego patrzenia na promocje, czy są, czy nie. Też przy robieniu porządków, a raczej bałaganu, zagubiłam swoje kartki do e, trakowania wydatków, czyli do pilnowania. Bo mam zwykłą kartkę L cztery, L cztery chciałam powiedzieć, A cztery, która została po prostu pocięta na drobniejsze fragmenty. No i tak sobie podsumujemy, ile zostało. Chyba jeden z licznych razy, który kiedy <laughs> korzystam z kalkulatora. Więc jedzenie zostało nam sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt cztery. Olek dieta zostało dziewięćdziesiąt dziewięć i też końcówka cztery grosze. Dzieci zostało nam złoty zero dwa. Z osobistych zostało dziewiętnaście zero siedem. W kategorii dom było dwanaście osiemdziesiąt dziewięć i oszczędności trzy siedemdziesiąt siedem. Więc mamy z całego budżetu dwieście pięć i czterdzieści trzy grosze. Zostało bardzo dużo pieniążków. Dlatego na razie położę to tutaj, bo tych drobniaków jest najwięcej, tych monet znaczy się. One pójdą też do słoików. Na razie zajmijmy się tutaj tylko powkładaniem na nowy okres do kopert. Jest to od czternastego lutego po um, tak naprawdę końcówkę miesiąca, więc tak naprawdę dwa tygodnie. dwieście pięćdziesiąt wkładam do kategorii jedzenie. Myślę, że tutaj na pewno dużo zejdzie z tego względu, że właśnie trzeba będzie znowu uzupełnić kategorię mięsną w zamrażalniku. Moje dziecko na dietę swoją dostanie dwieście i na pewno kupimy też więcej królika, żeby był zapas. Dziewczynki Troszeczkę drobniej. Wczoraj była babcia na walentynki, przywiozła dziewczynkom pełno Kinder słodkości. Tam jakieś karty, Kinder, Kinder Cards, Kinder Bueno i Kinder te paluszki takie, nie wiem jak to się nazywa. Nie mylcie z Kinder Niespodzianką. Więc mają w tego na razie full, nie, nie mam co kupować, nie ma co przesadzać. Personel dostanie pięćdziesiąt. I do domu chciałam włożyć sobie sto, ale powiem Wam szczerze, że chyba ograniczę się do pięćdziesięciu i po prostu te pieniążki zamienię. Także tak wygląda budżet na najbliższe dwa tygodnie. I z portfelem na razie kończymy przygodę do najbliższych zakupów w Lidlu bądź Biedronce. No, <laughs> akurat te sklepy mam najbliżej. Wykorzystamy to, co zostało. Akurat tą stówkę zostawimy sobie do budżetowania do kopert. A tutaj tak wygląda wyzwanie stu kopert, które musimy właśnie w tym roku solidnie nadgonić. Mm, tutaj mamy sto dziesięć złotych, więc na pewno wykorzystam, wykorzystam kopertę czterdzieści pięć. Teraz poszukamy sobie czterdzieści pięć. Ok. Weźmiemy. Że te karteczki mi się tutaj mylą. Mamy dwadzieścia, czterdzieści. Składam na trzy, ponieważ moje koperty są dość malutkie i złożone na pół niekoniecznie do każdej koperty wejdą. Troszeczkę one się różnią wymiarami, są ręcznie robione, więc tam jakiś milimetr może być różnicy. I włożymy pięć złotych z drobnicy. I zobaczę, czy coś jeszcze będzie z kopert, gdzie właśnie będę mogła wykorzystać te drobniaczki, a jednocześnie do uzupełniać właśnie to wyzwanie, które chwilowo tak wygląda. Mam nadzieję, że nie jest Wam troszeczkę za ciemno. Nagrywam przy oknie w salonie, ale pogoda jest tak pochmurna, że ciężko powiedzieć, czy coś dobrze będzie widać. Dobrze, więc zakreślamy sobie już pozycję czterdzieści pięć. Patrzę, czy mam pomarańczowy mazak. Ok. Kolejna koperta odznaczona.
Teraz weźmy sobie coś z końcówką na przykład dziewięć, na przykład dwadzieścia dziewięć. I znowu losowanie. <laughs> Czyli już dwie koperty zapełnione. Chyba pierwszy raz zostało mi tak dużo pieniędzy z budżetu. Ale mówię, muszę podziękować mojemu partnerowi za to, że się po prostu dorzucił tymi dwudziestoma złotymi, bo kupił dosłownie takie pierdółki, które były potrzebne do niektórych posiłków, jak fix, śmietana. <laughs> Dobra, także dwadzieścia dziewięć też jest zapełnione. I weźmiemy sobie na przykład pięćdziesiąt, może też dziewięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. Mam kopertę niebieską. Trochę jest z tym zachodu, bo trzeba te pieniążki poskładać, poszukać tych numerów. Nie, ale jaka frajda, że kolejne pieniążki się odkładają. I wkładamy. Dobrze, mamy pięćdziesiąt dziewięć. Tak wyglądają tutaj kopertki. Trochę kasy wystaje. I numer pięćdziesiąt dziewięć też zakolorowujemy. I z oszczędności to wszystko. Zaraz jeszcze nagram, e, kochane moje perełki, takie podsumowanie, ale chyba będzie w dwóch częściach, ponieważ moje zdolności <laughs> edytorskie nie są jeszcze na najwyższym poziomie. I nagram to w dwóch częściach, żeby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty drugi i pokazać Wam, ile w tamtym roku udało mi się odłożyć. Także na razie to tyle. Pa!